Dziewczyny właśnie kopią dinozaury. Lili kopie tutaj swojego. A Lena, Lena wykopała swojego. Wow, Lena, wykopałaś dinozaura?
We need to, we need chusteczkę
Zaraz ci dam chusteczkę, co? Pokaż tego dinozaura, tu pokaż do kamery. Wow, jaki dinozaur! Lili, a tobie jak idzie? Nie idzie, co? Zaraz ci pomożemy. Lena, dalej, no zjeżdżaj. Teraz Lili zjeżdża. I głową w dół. <laughs> To jest? To jest dinozaur. Lena, Lena. A chodź, przeczytamy, co to za dinozaur. Ten dinozaur nazywa się myszozaur. Powiesz, Lena? Myszozaur. Lili, a tu, Lili, chodź tu. Lena, a ten? O, to jest trudna nazwa. Ten się nazywa pachyiozaur. Nie, nie dotykamy. Psitakozaur. Lena, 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 ten dinozaur nazywa się psitakozaur. Jest? Uuu. Rusza się? A to jest plakodont. No, rusza się. Lili, co to się dzieje? Lena, zobacz, ten też się rusza. Lili, a te dinozaury się ruszają? Lili, co robisz? O, Lili była w jaju. Lili się, Lili się urodziła z jajka? Ja nie wiedziałam. A tu co tu są za dinozaury? O!
Jakie dinozaury, Lena! Zobacz, jakie dinozaury fajne, Lena. No hej, smoczysko. Ale fajne.
Lena, co się dzieje?
Myszka, ale trzymaj się rączek, to nie musi.
Trzymaj się rączek.
Pięknie.
Jedziesz na dinozaurze?
Patrz sam.
Lili? Jedziesz na dinozaurze? Wow! Lili jedzie na dinozaurze!
Wow, ale super, co? Pewnie.
Kopiecie dinozaura Lili. Lili tam gdzie Lena. Lili tam gdzie Lena.
Marek, zobacz, jakie maseczki.
Wow! No więc byliśmy w e, dinozaur, dinozaurzym raju. E, miejsce naprawdę bardzo fajne, bardzo fajnie zorganizowane, naprawdę bardzo nam się podobało. Dziewczynom zresztą też. Jedyne, co e, powiedziałabym, że jest takim minusem tego miejsca, to jest to, że e, każda atrakcja, która tam była, czyli na przykład kopanie właśnie tych dinozaurów z tego, z tego, z tej płytki, czy ta jazda na rodeo dinozaurzem, to były dodatkowe, dodatkowe pieniądze, dodatkowa, dodatkowe koszty. Więc, a wejście, bilet, wejście nie było wcale tanie, także wejście było całkiem drogie, więc powiem szczerze, że to akurat było słabe. Natomiast cała reszta była naprawdę fajna. Dzisiaj moi rodzice zrobili śniadanie mojego dzieciństwa. Właściwie mój tata zrobił śniadanie mojego dzieciństwa, czyli omleta. I będzie omlet z malinami i ze śnieżką. Musi być śnieżka. Śnieżka jest nieodłącznym elementem e, właśnie omleta. Także u nas zawsze na śniadanie był omlet na w niedzielę. E, I każdy dostawał kawałek omleta i każdy dostawał trochę owoców i śnieżki. I zajadaliśmy i to było właśnie nasze śniadanie. Także e, zażyczyłam sobie właśnie śniadanie mojego dzieciństwa. Także jest omlet, proszę bardzo. Lili chciała, żeby Lena ją ubrała, więc Lena ją ubiera, tak? Prawda? <laughs> Co to się dzieje? Co to się dzieje? E, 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 e. No. <laughs> Co to za silly gully?
Karmić, tych nie wolno.
Jesteśmy z dziewczynami właśnie w palmiarni. Eee, palmiarnia to jest takie miejsce w Poznaniu, w którym są najróżniejsze rośliny, e, najróżniejsze zwierzęta. E, no i to jest takie bardzo fajne miejsce, gdzie można naprawdę sobie przyjść. Bardzo, bardzo polecam. Jeżeli będziecie w Poznaniu, to bardzo sobie polecam.
To nie jest palmiarnia.
E, bo zobaczcie, jest, e, wygląda to tak, jest taka dżungla. E, jest bardzo ciepło, także zostawia się kurtki przed wejściem, jest bardzo ciepło. E, Dla dzieci jest taka gra terenowa, tu właśnie zaraz wam pokażę. Jest taka gra terenowa, gdzie się zbiera pieczątki i za wszystkie pieczątki dostaje się em, ma, legitymację prawdziwego odkrywcy. Także musimy zdobyć, musimy znaleźć wszystkie skrzynie, musimy zdobyć wszystkie e, odznaki, także zaraz będziemy szukać. Co tam jest?
Wow.
Lena, co tam jest? Pająk, ale co tam jest? Tak? Co to jest to duże?
Zobacz, Lilka. Widzisz tu żabę?
Żaba, Lili, Lili, zobacz żabę.
Kacie.
Uuu. Tutaj mamy żółwia. I dużo, dużo, dużo roślin. Dużo, dużo roślin. Tomku, podoba ci się?
No ciepło jest w końcu.
Ciepło, nie?
No.
Tu jeżeli jesteście, jeżeli będziecie w palmiarni, to właśnie warto tu przyjść zimą, bo jest fajnie, jest właśnie ciepło. Nie trzeba się przejmować kurtkami, że jest zimno, że cokolwiek, bo jest po prostu, po prostu jest ciepło, ciepło, ciepło.
Żółw!
A tu są żółwie.
Zobacz tu jaki żółw płynie.
Patrz tutaj, zobacz.
Tu chodź na nas.
<gasps> Zobacz, że nas jaki żółw.
Nie, to są wężoszyjne, mata mata. Zobacz jaki żółw, Lilka.
Lena, co tu są kaktusy? Jaki duży kaktus.
Mami, patrz kaktus!
Kaktus, Lili, kaktus? O, a takie drzewko ma moja mama w domu. Takie malutkie drzewko, ym, które... Y, znaczy malutkie, no powiedzmy jak na warunki domowe to no nie jest wcale malutkie, natomiast to tutaj to jest w ogóle krzak, a nie drzewo. Także tak jak widzicie, naprawdę jest prześlicznie, jest bardzo, bardzo fajnie, bardzo warto tutaj przyjść z dziećmi i nawet samemu na spacer się przejść. W Poznań, palmiarnia. Niesponsorowane. Tam jest papuga!
Papuga! Ola chciała papugi zdjęcie.
Lili, co tam jest? Kwiatki?
Zrobił zdjęcie.
O, cały czas idziemy dżunglą, jest ciepło. Idziemy dżunglą.
Papuga właśnie przed chwilą się odezwała, nie zdążyłam nakręcić, może znowu się odezwie. Także... Takie głośne są te papugi, co? Takie głośne? Ryby nie... Zaraz będziemy karmić. Z czego jest tutaj wystawa e, rzeźby i kultury afrykańskiej. Także można sobie zobaczyć różne rzeczy, różne najróżniejsze rzeczy związane właśnie z Afryką. No co tam jest? Rybki. Takie duże ryby. Dziewczyny zaraz dostaną karmę dla rybek i będą karmić rybki. Tylko nie zrzućcie, okej?
Mam. To samo. Poczekaj. Ale nie wysypuj, tylko rączka, rączka do środka i tu, i tu wrzucamy.
Lena, po jednej, Lena. No i wrzuć, i wrzuć do wody. Też karmi rybki? Karmisz rybki? Ale no wrzucaj, wrzucaj. O, co się stało? Tak właśnie dziwię, że te ryby, pomimo tego karmienia przez dzieci cały czas, że one nie są takie spasione wcale. Że one, znaczy są duże, no bo są duże, ale wcale nie są spasione. Więc jestem w szoku, że właśnie pomimo tego karmienia, które cały czas, cały czas się odbywa, że cały czas dzieci je karmią, to wcale nie są spasione. Dobra, to my karmimy ryby i idziemy dalej. Poszliśmy z dziewczynami na ciacho. Także mamy szarlo, mamy serniczek z malinkami, szarlotkę z lodami.
Lilka, ale nie rączkami.
Dziewczyny mają szarlotkę z lodami, soczek, ciepłe kakao i herbatkę. Także sobie odpoczywamy, siedzimy, wakacjujemy. Yy, no i cieszymy się z wakacji. Co to jest?
I mamy dwóch pieczątek duża jeszcze.
Rybki! Je, no wiem! Wow! Patrz, Lena, zobacz, jaka śmieszna ryba. Lena! Patrz, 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 patrz! Tu, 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 zobacz! Tu, zobacz, jaka przyssana do tego, do, do akwarium. Fajna ryba? Lili, jaka duża jest ryba? Duża ryba! Takie duże ryby są! Tu mamy kaktusy. Dużo, dużo kaktusów. I tu jest skrzynia. O, otwieramy skrzynię. Poczekaj, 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 nie tu. Poczekaj, tu. Ale poczekaj, tu musimy przyłożyć.
Lilka, chodź, chodź, chodź. Stempelek zrobimy, Lili.
O, super, zobacz, jest. No i odłóż, i odłóż pieczątkę. I teraz tata będzie, tata będzie z Lili robił pieczątkę.
Nie zamykaj, nie zamykaj.
Patrz, że mamy wszystkie pieczątki.
Mhm.
Pięknie.
Wow! Tomku, a wiesz, jak się nazywają te kaktusy?
Kulki kaktusowe, kulka kaktusowa.
Siedzisko teściowej.
Nie, <laughs> dobre, dobre.
<laughs>
Siedzisko teściowej. Czekaj, zrobię zdjęcie, powiem mamie, że mam dla niej wykwintny fotel.
Ja ja spróbuję.
Prezent dla mojej koleżanki, która mnie poprosiła o koziołki, ponieważ symbolem Poznania są koziołki właśnie. Więc poprosiła mnie o koziołki, a tutaj mam małego Glusia. Lili! Jest Lili? A tu ile na ile jest skuterów?
Dwa.
A tutaj są e, hulajnogi, które ludzie porzucają. E, jadą, jadą, jadą. Jak im się skończy prąd, to je porzucają po prostu.
Do innego sklepiku idziemy, wiesz? Zobaczysz.
No, także my lecimy do sklepu
No bo tam jest więcej różnych przedmiotów.
i kupimy coś fajnego dla Marii, tak? Tak wygląda poznański rynek. Tu jest ratusz, na którym się trykają koziołki i wszystkie kamieniczki.
Tam jest dla rodziców małej Lilki, nie dla małej Lilki. To jest dla cioci Asi i wujka Maćka.
O, tak dużo. Pokaż, pokaż, co kupiłeś. Taki magnes kupił dla koleżanki.
No. Dla kogo to jest, Lenciu? Powiedz, dla kogo jest ten magnesik?
Um, na wujek Michał i, i maska.
No dla kogo?
Dla wujek Mać, wujka Maćka i cioci Asi, tak? Tak. I jeszcze kupiliśmy dla mojej koleżanki, kupiliśmy e, kupiliśmy breloczek do kluczy. E, dla drugiej koleżanki kupiliśmy takie drewniane, takie klejące się koziołki. Także, także jest, e, także jesteśmy już gotowi, mamy wszystko.
Nie machaj.
No, to lecimy dalej. Patrzcie, ile gołębi.
Już dostaliśmy. Mamy, dzięki.
Lecimy właśnie samolotem. E, właśnie ruszyliśmy, wracamy już do domu, także nasze wakacje się już kończą. E, także mam nadzieję, że uda mi się nagrać jeden po prostu film z tego, że nie będę musiała tego rozbijać na dwie części. Także zaraz zobaczycie, jak się moje dziewczyny cieszą na e, samolot, który startuje.